Z tej strony Latarka i witam Was w moim odcinku. Zapamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, zostawić łapę w górę i dzwoneczkę, żeby nie przegapić żadnych na pewno moich filmików. Dobra, teraz do rzeczy. Jestem czarnym królikiem i umiem super skakać. Coś mi się nie wydaje tutaj. I gramy dzisiaj pet. To znaczy, że jesteśmy z takim zwierzątkiem i musimy... I musimy tak, jakby wam to powiedzieć, wchodzić do takiej ala do portali, bo my jesteśmy zwykłymi zwierzętami, a dwoje ludzi próbuje nas złapać przed tym. I jak na górze widzicie tam 10 i 2, to pet to są zwierzęta, a cat please test to są ludzie. O, 11 przeszli i dwóch złapali tylko. No, to są prestiżowi ludzie. Oczywiście. I na koniec pokazuję nam najlepszego zwierzęta, o jak widzicie, i człowieka. Ci on dwa razy złapał. I teraz mamy czas na wzięcie sobie na przykład skinów. Na przykład klikamy z hop. I patrzymy. Ja na razie jestem królikiem czarnym. Mogę być kaczką na przykład. Kwa, kwa, kwa. O, zaczęłam się! A! O. Jeszcze muszę zresetować. I zmienię zwierzątko. Będę królikiem, bo królik jest ładny. No właśnie zaczynamy. Kic. Za 16, 15, 14, 13. I tutaj nam losuje, kto będzie człowiekiem. Nie ma mnie. Jestem tajnym agentem. I wcale mi uszy nie znają. Dobra. Tajny agent. Pup. Jest szybki jak burza. O, już zaczynamy. O, widziałaś, jak człowieka tu był. Tu się zrespił. I musimy ogólnie znaleźć takie malutkie drzwiczki i przez nie przejść. O, tutaj. I je się rozwala. Musisz klikać na ekran, żeby to rozwalać. Oczywiście człowiek może to rozwalić. I pokazuje nam pierwsze drzwi. Uciekam.
Muszę być naprawdę ostrożna, żeby człowiek mnie nie złapał. Kic, kic, kic. Nie ma mnie. Jestem tajny agent. To się naprawdę nie da złapać. Fiku, fiku. Możemy chodzić przez to. Też nas nie złapie. Czemu myślisz, że ja go nie widzę? Śmieszne. Kic, kic, kic. Kic, kic. Śmieszne. I musimy przejść te takie, wiecie, duże drzwi. I znowu się gdzieś respiamy. I znowu szukamy szybciej, szybciej. Czasami to samo będzie to się zmieniać, różne kolory. A te mniejsze pokazuje nam takie, właśnie takie coś, co ja teraz rozwalam. Za 10 sekund się zmienia. Czerwone. O, akurat jestem blisko czerwonych. Oczywiście trzeba uważać na tych złych ludzi. I być bardzo uważny w tej grze. Dobra, wow, ludzie wygrywają. Musimy wszystko podgonić. To ja weszłam już 2 razy. Chyba zwierzęta są nubami. Szybciej zwierzęta, szybciej. No szybciej się nie da. Mam szczęście. No szybciej. Nie zdążę. Jestem najlepsza. Mam tylko 10 karmy, tak naprawdę malutko, no. Zobaczmy, czy mnie stać. Nie, dopiero 50, no dużo.
Mogę oddychać. Ciap, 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 ciap. I to mój teren. Kaczka. Chodzę jak pijana. Szybko zmieniaj się na królika, albo nie, tym razem będę wężem. Wąż rzeczny. Udało się. Ten agent. Ogólnie to jest kilka mapek. Tak myślę, że zagramy sobie jeszcze dwie i będziemy kończyć. Wąż rzeczny. No idź tu, człowiek. Oni to muszą naprawiać. Nie, poczekam sobie, jak pójdą i to po to nie ma sensu. O, akurat jest pustynia. A ja jestem pustynny węż. Nie idź to, proszę. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Nie mam mnie. Tło. Jestem ten agent. No to nie tu, ale pójdę mu pomóc. Pomoc nadchodzi. O wiele szybciej idzie, jak walą to dwie osoby. Od razu trzy przejdą. No jak widzicie, właśnie przeszliśmy. Nie, bo to nie ma sensu, człowiek tu siedzi. Wyjdę sobie przez to. <laughs> Ludzie. Wtapiam się w tło. Idę tam.
U, ludzie, jakich kaszana z wami. Za chwilę się zmienią, więc ja tam chyba już nie pójdę. Ja sobie poczekam. 12 przejść. Ja nie będę teraz najlepsza. Wiem, że kaczka utknęła. Aha, nie zmienili w ogóle. O, jak pięknie. O, tu, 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 tu. No przejdź. Tak, jesteśmy tym samym. O nie. O nie, ja byłam najlepsza. A ma się ten talent. Idzie do mojego terytorium. Straszyć ludzi i wypędzać ich stąd. Teraz zmienia się w pająka. No, bo pająk wygląda fajniej. Utknęłam. Mam 28, naprawdę powinno się więcej dostawać to. Obserwujemy, dopóki ktoś tutaj nie wejdzie. Tam, tam, tara, tam, tam, tara, tam, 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 tam. To był wygu, wygu, nice. Hop. I... Czy będę człowiekiem? Nie. Utknęłam. Oczywiście w trakcie gry możemy też się zmienić. No o! To chyba zwykle był czerwony albo inny kolor. Ta, fiolet. O, to nie zgadłam. O, psia kostka.
Chodzić nie mogę. O. Pip, pip, pip. Idź, zanim szybko cię zladży. Musi być znowu najlepsza. Ogólnie za każde nasze przejście dostaniemy pieniążki. Chyba 5. Tak, 5 dostajemy. Powinno 10 być. No, przejdziesz? Ty gruby świniaku. No, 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 fajna piosenka. Każdy głównie idzie do tych głównych drzwi. <laughs> Jak to debilnie zabrzmiało. Do tych największych drzwi, bo tam jest szybciej w ogóle iść. A jeśli nam zmienią, to trzeba znaleźć te główne i po prostu szybciej uciekać i tyle. O, właśnie zmienili. Za 10 sekund nam pokażą. No, akurat tu czerwone. Fajnie. Co tam gościu odwala? Czemu niszczy zielone? Teraz jest w tym domku. Ludzie nic nie złapali, to dziwne. Jakby ich w ogóle to nie było. O, zmiłosico. Szybciej. Za zrobienie nowych przejść też dostaniesz chyba pieniążki, nie wiem. Dobra. Otworzyłam i dostałam 38. O! Czy zdążę? Zdążę. Nie zdążę drugi raz. Chyba że?
O. To był najlepszy? Ja, oczywiście. O. Teraz możemy sobie kupić. Open. Co mamy? Mamy co? Różowy królik. Za różowe króliczki. No, moi drodzy, jeśli chcecie nadal to mieć na kanale, musicie zostawić serducho. Co ja mam do tego TikToka? Musicie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwona. I zostawić w komentarzach hashtag pet. Widzimy się na następnym filmiku, czyli już jutro może, nie wiem. Więc nara. Kto tam chodzi za mną? Uciekać! Run. A ja nie włączyłam nagrania.